Tak, królowo śniegu! Lepiej ukryć popsy. Hej, co robisz, wilku? O nie! Chcę zabrać popsy królowej! Królowa wszędzie zastawiła pułapki. O, o! Znalazł pokój królowej. Na szczęście popsy są chronione przez laser. O nie! Ukradnie je! Lody! Pycha! Myślę, że już ci wystarczy. Wygląda, że ktoś jest głodny. Wow! Ile lodów! Uważaj, bestio, bo rozboli cię brzuch.
Obchodzą urodziny Królowej Śniegu. O nie! Zjadł wszystkie lody! Biedna bestia rozchorowała się przez lody. Przynajmniej Królowa Śniegu zrobiła mu zupę. Ale miło! Śnieżka upiekła babeczki dla bestii Alicji. Wygląda na to, że wolą ciasto robota Śnieżki. Śnieżka jest zdeterminowana, aby zdobyć uwagę przyjaciół. Wygląda na to, że nic nie pobije popingu, królewno Śnieżko. Nie pomożesz im, Śnieżko? Pizza na Halloween? Super pomysł! Co jest? Czemu ser się unosi? O nie! Duch!
Co to było? O nie! Duch wszystko niszczy! Ach! Wycinasz dynię na Halloween, bestio? Tylko nie dynia! Roszpunko, te ciastka są pycha! Przez cały czas sterowała ducha pilotem. Nadeszły święta! Wszystko gotowe na tę noc. Gotowi otworzyć prezenty? O nie! Prezenty zniknęły! Ktoś je ukradł! Co teraz zrobicie? Dobry pomysł, bestio! Policja rozwiąże zagadkę! Czy podejrzany jest w tym pokoju? Królowa Śniegu znalazła trop! Czy zrobił to wilk? Poszukajmy dowodów w jego pokoju. Wow, wilku! Ale masz tu porządek! Ten pokój wygląda za czysto. Królowa znowu ma trop.
Co chcesz ukryć, wilku? Wow! To listy miłosne do Królowej Śniegu! Bestia ma rację. Śledztwo musi trwać. Wilk jest niewinny, a więc kto to zrobił? Wow! Łapy bestii są podobne do łap wilka. Co jest, bestio? Denerwujesz się? To wygląda jak wasze prezenty. O nie! Czas wrócić, gdzie się to zaczęło. Chodźmy do salonu. Podejrzany jest w pokoju. Skoncentruj się, królowo. Hej! Uważaj! Gdzieś już widziałam te kapcie. O nie! To były ślady roszpunki! Tak się kończy, kiedy chcesz okraść przyjaciół. Wspaniały dzień na zabawę na śniegu. Co planujecie? Chcecie zbudować bałwana? Dołączysz, Królowo Śniegu? To świetna zabawa. Będzie wyglądać super. Jest kilka rzeczy, których nam brakuje. Chodźmy je znaleźć. Najpierw ramiona. Te dwie gałęzie wyglądają dobrze, prawda? Kapturku, uważaj, by nie spaść. Wspaniale. Gałęzie pasują w sam raz. Znajdźmy następną rzecz. Miotła.
Hmm.
Jest dobrze zabezpieczona. Rusza się? To śliczny bałwan. Hmm, coś dzieje się z miotłą. Uważajcie! Magiczna miotła sprawia, że bałwan lata. Musimy go sprowadzić na dół. Super, to go skusi. Chodź, Robin, to nasza jedyna szansa. Musimy ją oddać. Dobra robota, Robin. Powinniśmy odłożyć miotłę tam, gdzie była. Patrz, cylinder, którego potrzebujemy. Wygląda idealnie. Prawie jak prawdziwy. Czas udekorować choinkę. Wspaniale, Roszpunko. Szybko ci idzie. Patrz, bestia też ciężko pracuje. Ostrożnie, bestio, nie poślizgnij się na bombce. Uff, o mały włos! Przepraszam, Roszpunko, bestia nie chciał tego zrobić. Świetna robota, Roszpunko, ale wciąż brakuje gwiazdy. To za wysoko, Roszpunko. Roszpunka nie wie, jak dostać się na szczyt. Drabina! Świetny pomysł, bestio! Ale nie pozwól, żeby spadła. Trzymaj mocno drabinę, bestio! Roszpunka może spaść. To musiało boleć. Bestia stara się pomóc Roszpunko. Tak! Załóż gwiazdę, bestio! Nie martw się! Roszpunka cię trzyma. Tak! Nie zapomnijcie o zdjęciu!
Wiem, mała syrenko, bardzo dziś upalnie. O nie! Automat z zimną wodą. Masz szczęście, Koral. Dalej, automacie, Koral chce się pić. O nie, automat połknął monetę. To nie zadziała, Koral. Nie, Koral, nie rób tego. Zaklinujesz się. O, o! Wow, w porządku, Koral? No jasne, automat nie działał, bo nie był podłączony. Kupmy teraz zimną wodę. Nie mów, że nie masz już monet, Koral. Musisz jakąś znaleźć. Nie ma to jak bieganie, prawda, Kopciuszku? Dobry pomysł. To ważne, by pić wodę po ćwiczeniach. Wow, ile już wypiłaś? Jeszcze jedna, Kopciuszku? Nie powinnaś tyle pić. Hurra! Chodźmy szybko do automatu. O nie, jest pusty. Jak to? Nie powinnaś wypić wszystkiego, Kopciuszku. Nie ma nic dla Koral, a bardzo chce się jej pić. To ostatnia butelka. Zostawiłaś ją na później? Super, dzięki, Kopciuszku. Wieczór filmowy. Będzie super, Roszpunko. Och, oglądasz upiorny film. Pająk! Ach! Roszpunko, musisz być odważna. Nie o to mi chodziło, ale... Dalej! Gdzie jest pająk? O, o! Znalazłam go! O mały włos! Tu jest! Świetny pomysł! Złapmy tego pająka! Nie rób hałasu! Tak, bardzo dobrze! Teraz obejrzymy film. Uciekaj, Roszpunko!
Ostrożnie, bestio, tam jest pająk! Znowu tu jest! Nie, bestio, nie podnoś tego! Nie boisz się pająka? Nie, czekaj! Nie psikaj biednego pająka! O, spójrz, jaki jest uroczy! Chcę tylko obejrzeć film. Hej, a co z małym pająkiem? Pycha! Hop, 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 hop. Gra w klasy jest fajna, prawda, Kopciuszku? Twoja kolej, śpiąca królewno. To nie ma końca. Dalej! Dasz radę, Auroro! Jesteś już zmęczona? Hmm, musisz nabrać formy. Kopciuszek pomoże ci trenować. Jesteś taka silna, Kopciuszku! Dobrze, Auroro, bardzo się starasz. Hej, to jest oszukiwanie. Dalej, dziewczyny, dacie radę. Albo nie. Czas na ostateczny test. Wyścig z przeszkodami. Naprzód, Auroro! Świetnie ci idzie. Dalej, ostatnie wyzwanie. Tym razem dasz radę. Tak, zrobiłaś to! Co dalej, Kopciuszku? Dobry pomysł, Auroro! Po ciężkim treningu trzeba odpocząć. Myślę, że wystarczy na dziś. Nie sądzisz, Kopciuszku? Wszystko w porządku? Zgadza się. Też zasługujesz na odpoczynek.